Plebiscyt Łódzkie Sukcesu organizują wspólnie Telewizja Toya, Gazeta Wyborcza i Radio S K. Wybieramy w nim pozytywne wydarzenia z regionu. Tym razem zwyciężyła inicjatywa budżetu obywatelskiego. Udział w głosowaniu nad projektami do realizacji z tych środków wzięły tysiące łodzian. I to także im dziękowała prezydent Hanna Zdanowska.
Szanowni Państwo, to jest Wasza nagroda, tak naprawdę to Wy wygraliście tą nagrodę, za co ja osobiście z całego serca Państwu dziękuję. Bez y, aktywnego udziału nas wszystkich łodzian, bez wiary w to, że nasz pojedynczy głos się jednak liczy, nie byłoby nas tutaj, nie byłoby budżetu obywatelskiego.
To jest dobry krok w stronę budowania w Łodzi takiej prawdziwej, solidnej demokracji obywatelskiej, coś, co niewątpliwie też pozwala na ożywienie kontaktów społecznych, na zainteresowanie się mieszkańców swoją małą społecznością lokalną, osiedlem, czy, czy dzielnicą, czy całym miastem.
Co miesiąc wybieramy wydarzenia, które kształtują pozytywny wizerunek województwa łódzkiego. Osoby związane z tymi wydarzeniami otrzymują honorowy dyplom i są podejmowane uroczystą kolacją w klubie Piotrkowska dziewięćdziesiąt siedem.